Dzień dobry, kochani! Wiosna przyszła i nasze vlogi ruszają w świat specjalnie dla Was. Ale to nie mój vlog, tylko vlog.
Siemano, siemano, jest 20 rano. Właśnie przyjeżdża nam autobus, tramwaj, idziemy na rynek. Dzisiaj będzie vlog z rynku głównego. Więc moi drodzy, jak dobrze wiecie, vlogów chwilę nie było, bo zima była, ale teraz vlogi wracają, bo jest ciepło. Ale zachęcam Was też do oglądania, do słuchania mojego podcastu Kanapka Popkulturowa, w której rozmawiam z Wami lub bez Was na tematy popkulturowe filmów, muzyki i generalnie rozrywki na świecie. Takiej rozrywki, jaką zapewnia mi kto? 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 Mira Organic. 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 Mira, a powiedz mi, jak szukam pieniążków w sklepie drobnych.
Jak pani Pawła poprosi w sklepie o drobne, albo generalnie ktoś go zaskoczy jakimś pytaniem, on nie jest przygotowany, to Paweł tak.
A tak w ogóle tutaj jest najsłynniejszy bank, przynajmniej był kiedyś bank. Z tej strony są mieszkania, w których ludzie mieszkają, ale tajemnicą jest to, że pod spodem jakieś 20-30 metrów pod ziemią jest zatopiony skarbiec. Słyszałaś o tym?
No i my nie mamy na wycieczki, nie?
Jesteśmy na ulicy Wielopole. Idziemy na rynek. Jesteśmy już bardzo blisko rynku, zrobiłem tylko szybki obrót. O! Przed nami rynek główny w Krakowie. Jeden z największych placów w całej Europie, gdzie zawsze się coś dzieje. Tym razem, ze względu na sytuację, jaka panuje w Europie, wschodniej Europie. A nie, to nie, to misjonarze rytmu. Czyli Leśniak, Maras i inni tańczą sobie. Zobaczcie, jak pięknie rynek wygląda. Rynek już żyje.
A oczywiście wisienką na torcie poza sukiennicami jest Kościół Mariacki. Jedyny, niepowtarzalny, niepodrabialny, cudowny, wspaniały rynek główny. No i
Kochanie, breakdance jakiś. Zapodaj. O, tu pan. O.
może wyłącz.
Kogo my tam mamy? To są nasi koledzy, tak?
Tam mamy żołnierzy prawdopodobnie armii amerykańskiej, którzy niestety, niestety są w Krakowie, ponieważ muszą... Miejmy nadzieję, że nie będą musieli nas bronić, ale są tutaj w razie potrzeby.
Ale zobacz, kochanie, możesz ich zaprosić do vloga, bo tam widzę, że sobie zdjęcia z nimi robią. Jeszcze zarobią na tej misji.
No, zarobią. Dobra, teraz idziemy, będziemy przechodzić przez Sukiennicę. Zobaczcie, w samym centrum Krakowa będzie.
<laughs> Misiu, uważaj.
Wchodzimy do sukiennicy.
Uważaj.
Uważam. Wchodzimy do sukiennicy.
Paweł nie wie, o co chodzi w ogóle.
Żeby coś na nas nie spadło, tak?
Tak, tam to coś, to jest, zobaczcie. Chcesz opowiedzieć o tym? Czy wy to widzicie, co tu wisi?
No. Lampa.
Misiu, nie lampa, nóż.
A, nie widziałem.
Paweł nie zna legendy krakowskiej, no ale to już może później się nauczy.
No nie. Chodź.
Nie wiesz, że tam nóż wisi od lat?
Aha. Jesteśmy w centralnym punkcie Krakowa. Na samym rynku, na samym środku rynku. A teraz zobaczycie tą
A gdzie jesteśmy?
sukiennicę. A teraz zobaczycie tą drugą część rynku, gdzie też odbywają się różne eventy, ale nie ma tu żadnego pomnika, ani nic. Ale też jest bardzo ładnie i bardzo dużo ludzi.
Ale jest krakowska skarbonka.
Jest krakowska skarbonka.
Pokażemy wam, ile tam pieniążków się znajduje.
Dokładnie. Jest policja, jest oczywiście McDonald's.
Tam jest posterunek policji. Oczywiście McDonald's na rogu.
Bo czemu by nie?
Pyszne.pl.
Zobaczcie, ile jest pieniędzy.
Przez tyle lat Kraków <laughs> zebrał tyle. Nie, żartujemy.
Oni się co jakiś czas tutaj zbierają, nie wiadomo na co to jest.
Zbierają. No jest to pewnie.
Ale w różnych walutach jest i euro, są złotówki. Ale najwięcej jest euro. No taka, powiedzmy, że to jest taka dobra wypłata na jaką tutaj...
No, my tak co miesiąc właśnie tu przychodzimy i pobieramy.
<laughs> No właśnie, my tutaj pobieramy. No dobra, to my idziemy do Barsnaka teraz zjeść pyszną rybkę. Lepsze jest to, że idziemy teraz na ulicy Szewskiej, gdzie jest najwięcej klubów ze striptizami. Tak, ale my do klubów ze striptizami iść nie będziemy, ale wy za to możecie subskrybować kanał Kargy on the Road oraz kanał Mira Organic oraz polecamy najnowszy kanał naszej koleżanki Angelika Talks, gdzie Angelika nasza z US gada, gada, gada i gada i jeszcze raz gada i się
Precelki krakowskie.
2,80, bardzo drogo. Kiedyś były po złote 80. Złotówkę taniej było. Więc tak, subskrybujcie kanał mój, subskrybujcie kanał tej baby, czyli jaki?
Mira Organic.
No. A my idziemy jeść.
No i punkt Starbucksu oczywiście i nasi koledzy z Ameryki. Starbucks is the best. W Starbucksie piłam raz kawę, była droga i wcale nie taka dobra. Może kiedyś była dobra, jak był jeden punkt, a teraz to jest niestety sieć i się popsuli.
Ja piję. A ja piłem kiedyś smoothie i był nawet spoko.
Ale zaprowadzę was, bo dzisiaj mój ukochany człowiek zabiera mnie na przepyszną kawę do portugalskiej kawiarni, tak.
Wcale nie. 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 Nie idziemy na żadną kawę. Kończymy tego vloga. Nie ma żadnej kawy, idziemy kole pić. Kole, żeby nam się zęby zepsuły.
No. No.
Jesteśmy na kawie.
Której i tak nie piję. W Lizbonie, Cafe Lisbona. Cafe Lisboa. To jest kawiarnia założona przez tą Lizbonę,
W 2017 roku, tam chyba tak mi się wydaje, że jest data. A tutaj mamy, zobaczcie, o, książeczka o Portugalii i przetwory portugalskie. Na innej półeczce są też wina, ryby.
ale nie ma Coca-Coli.
Podoba Ci się tutaj?
Za dużo ludzi.
No, kawiarnianka jest taka malutka, ale jest tu bardzo duży ruch. Kawa jest przepyszna, niedroga i można się poczuć jak w Portugalii, a nie w Krakowie.
Bueno.
Gdzie ona się mieści w Krakowie?
Naprzeciwko szpitala.
Naprzeciwko Dolnych Młynów.
Nie, na ulicy Dolne Młyny, naprzeciwko szpitala. No.